Jesteśmy w Rowach, w gminie Ustka, w województwie pomorskim, nad przepięknym Morzem Bałtyckim. Ciepłym, jak widać z aury. Pomysł na ogólnopolski zjazd maskotek narodził się 8 lat temu. Szukaliśmy pomysłu na wypromowanie miejscowości. I z czysto praktycznej sprawy. Otóż nikomu nie podobało się, że głośno jest po godzinie 22. Zaczęliśmy więc kreować miejscowość na miejscowość typowo rodzinną i stąd też pomysł, może by zorganizować coś, co przyciągnie dzieci, przede wszystkim rodziny z dziećmi. Ponadto wynieśliśmy z różnych szkoleń fakt, że jeżeli dziecko przyjedzie w pewne miejsce i wyjedzie z niego zadowolone, to po latach prędzej czy później zawsze wróci ze swoją rodziną. Tak więc myślimy bardzo perspektywicznie. Chcemy, ażeby kiedyś Rowy słynęły nie tylko z ogólnopolskiego zjazdu maskotek, ale również z innych atrakcji, bo to nie jedyna.
Dla dzieci, jeżeli chodzi o przyjazd do Rowów, to jest naprawdę fantastycznie, póki pogoda jest, to jest naprawdę tutaj super. Organizacja jest bardzo dobra, jeżeli chodzi o jakieś koncerty, takie właśnie atrakcje dla dzieci. Jesteśmy bardzo zadowoleni. Jesteśmy tutaj nie pierwszy rok przede wszystkim. Od kiedy się mały urodził, nie wylatujemy nigdzie, tylko przyjeżdżamy nad polskie morze, póki po prostu nie zacznie mówić. I być taki kontaktywny, żeby ewentualnie mógł coś powiedzieć tam, jeżeli coś będzie mu się działo. Dlatego Rowy są dla nas wspaniałe i fajnie się tutaj bawimy.
Głównie dzieci są zachwycone, no wiadomo, że jeśli dzieci są radosne, no to rodzice. Ale przyznam, że no, sami czujemy się przez moment, jakbyśmy mieli po lat kilka, a nie kilkadziesiąt.
Która ci się, Aniu, najbardziej podoba maskotka, no? Przed chwilą mówiłaś. No niestety. Bocian, tak. Maskotka bociana, tak? I jaka jeszcze? Ogólnie co ci się wszystko podoba? Wszystkie? No nic z tego. No niestety, ale nam się podoba <laughs> bardzo tutaj. Tak, już któryś raz z rzędu jesteśmy i zawsze jest fajnie.
Gmina Ustka wymyśliła fantastyczny produkt i dzięki temu jesteśmy, przyjeżdżamy, możemy promować to, co najpiękniejsze, czyli maskotki swoich miast, instytucji i dać radość dzieciom, które tak licznie tutaj zgromadziły się. Także jesteśmy naprawdę dumni, że możemy tu być i służyć najmłodszym.
Imprezą rozpoczynającą sezon letni jest ogólnopolski rajd rowerowy szlakiem zwiniętych torów. Zwiniętych torów, ponieważ nazwa ma podłoże historyczne. Kiedyś po II wojnie światowej wszyscy się śmieli, że Rosjanie zwijają nam tory, oczywiście w cudzysłowiu, w domyśle każdy wie, o co chodzi. W każdym razie na starych nasypach kolejowych stworzyliśmy dobre 19 lat temu szlak.
Nasz rajd ma dwa etapy. Pierwszy etap z Ustki przez Objazdę, Gardę Wielką, Smołdzino, dookoła jeziora Gardno, Rowy. A mała trasa jedzie z Ustki przez Machowinko, przez stacyjkę rowerową w Dębinie i stamtąd odjeżdżamy już do Poddąbia. I trasa ta jest już taka dla mniej zaawansowanych, dla rodziców z dziećmi.
Co roku jeździmy w grupach tak około 100 i ponad 100, a maksymalnie było na tej trasie 498 rowerzystów. To był szczyt. Jeśli chodzi o turystów, czasowiczów, a i mieszkańców Ustki i okolicy, my proponujemy aktywny wypoczynek. Czyli każdy, kto przyjedzie do Ustki lub jest mieszkańcem Ustki, żeby nie tylko leżeć na plaży, ale aktywnie odpoczywać, czyli pływać w kajaku, jeździć na rowerze, chodzić na pieszo, a mamy przepiękne tereny, przepiękne okolice.
Wrażenia są super, zresztą ja biorę jak gdyby z przynależności do klubu, nie? Także we wszystkich rajdach biorę udział, jeżeli tylko są organizowane.
Wrażenia są wspaniałe. Widzimy dużo, ładny krajobraz.
Relaks mamy duży.
Relaksujemy się przy tym i opalamy od razu.
Odległość jest dobra, to nie jest jakiś taki dla wyczynowców, czyli dużo dzieci tu jeździ, także to jest dosyć taki fajny czas spędzony właśnie czynnie.
Z niecierpliwością czekamy właściwie na te rajdy, także jesteśmy co roku tutaj i no jest wspaniale.
Gotowi? Ruszamy.
Jesteśmy w gminie Słupsk, w gminie wyjątkowej, gdzie mieszkają wyjątkowi ludzie. Zapraszam do gminy Słupsk, warto tu przyjechać. Mamy wiele bardzo ciekawych miejsc do zobaczenia, do odwiedzenia. Perełką gminy Słupsk jest Swołowo, europejska wieś dziedzictwa kulturowego, stolica krainy w kratę.
Znajdujemy się w Muzeum Kultury Ludowej Pomorza w Swołowie. To jest bardzo urokliwa i piękna wieś położona pomiędzy Ustką, Słupskiem, Darłowem, 14 km od Słupska, 17 od Ustki. Wieś, która ma zachowany układ przestrzenny, owalnicowy i jeszcze 70 budynków konstrukcji szkieletowej. Jest to jedno z nielicznych muzeów skansenowskich, które funkcjonuje we wsi. To jest żywy organizm, oprócz muzeum tutaj mieszkają ludzie, toczy się normalne życie. Muzeum położone jest na trzech działkach we wsi i posiada w tej chwili kilkanaście obiektów szkieletowych, głównie z połowy XIX wieku, które zostały wyremontowane i w których zostały urządzone wystawy. W Swołowie sezon nie ma końca. Nie mówimy czegoś takiego, że skończył się sezon, ponieważ naszą główną imprezą, na którą przyjeżdża najwięcej turystów, to jest gęsina, która odbywa się w listopadzie, czyli można powiedzieć jakby najmniej sprzyjającym okresie roku tutaj dla muzeów skansenowskich na wolnym powietrzu. W listopadzie przyjeżdża kilka tysięcy osób delektować się gęsiną, gęsią pomorską. Oprócz tego prowadzimy tutaj szereg innych imprez, z których najważniejsze to cykl imprez dziecięcych w lipcu, w każdą niedzielę lipca, Dziecięca Zagroda, Szparagowe Święto w czerwcu, konkurs na pomorską nalewkę we wrześniu, święta religijne, czyli Niedziela Palmowa, Matki Boskiej Zielnej 15 sierpnia, Jarmark Bożonarodzeniowy, powitanie sezonu turystycznego z rowerzystami.
Jeżeli chodzi o zajęcia dla dzieci, to podczas każdej imprezy muzealnej odbywają się gry i konkursy. Zawsze staramy się pod względem etnograficznym stworzyć na podstawie źródeł ludowych takie zabawy, jakie dawniej występowały tutaj na wsi, takie podwórkowe zabawy typowe dla wiejskich dzieci.
Staramy się przypominać tym dzieciom, które teraz żyją w mieście, o tradycji naszej kulturze po prostu pomorskiej, aby no, siedząc przed komputerem nie straciły tej radości dzieciństwa, aby poczuły właśnie ten zapach zielonej trawy na polu, żeby mogły pobiegać, podłubać w drewnie, pomęczyć manualnie, troszkę rozwinąć swoją kreatywność, żeby troszeczkę wróciły do tego, co nam dawało satysfakcję kiedyś i taki sens życia.
Gmina Słupsk to nie tylko Swołowo. W gminie urokliwe, piękne miejsce Dolina Szarloty, która znana jest z koncertów legend rocka, Carlos Santana, Bob Dylan. Ci artyści tego formatu koncertowali w amfiteatrze w Dolinie Szarloty. Gmina Słupsk to Park Krajobrazowy Dolina Słupia, to rzeka Słupia, to ścieżki rowerowe, to aquapark, to pomniki przyrody. Zapraszam do gminy Słupsk. Tu warto przyjechać, warto odpoczywać.
Kto by pomyślał, że zakocham się? No kto by pomyślał? Ona tak bardzo kręci mnie. I głośno? Cudna, seksowna, mówię wam. I razem? Takie to szczęście teraz. Raz, dwa, trzy i razem! Ale, ale, Aleksandra. I w górę! Ale, ale, ale ładna. Taka, taka, taka skromna. Taka, taka sexy bomba. Wyżej ręce! Ale, ale, Aleksandra. Ale, ale, ale ładna. Taka, taka, taka skromna. Taka, taka sexy bomba.
Jesteśmy w gminie Kobylnica, w gminie typowo rolniczej, w gminie, która jest otoczona lasami, gdzie przepływają piękne rzeki, gminie, która jest oddalona od Morza Bałtyckiego, tego pięknego naszego wybrzeża o 18 km, gminie, która słynie z tego, że tutaj odbywają się duże koncerty muzyczne, z tego również, że tutaj są piękne szlaki kajakowe, trasy rowerowe oraz trasy Nordic Walking. To właśnie gmina Kobylnica jest sprzyjającą gminą Dla inwestorów, którzy realizują swoje marzenia i inwestycje z zakresu przemysłu, gdzie osiedlają się nowi mieszkańcy, którzy chcą zamieszkać w gminie czystej, dobrze zarządzanej i gminie, która pozwoli wszystkim mieszkańcom godnie żyć. W gminie, w której również są przedszkola, gdzie są piękne szkoły, gdzie młodzież może się dobrze edukować. W gminie, która również postawiła na sport, gminie, która posiada liczne nagrody za udział w licznych konkursach, które są realizowane na szczeblu centralnym. W gminie, która pozwala zaspokajać potrzeby i ambicje wszystkich swoich mieszkańców.
Ostatni raz! Ty jesteś ruda, na pewno ruda, zielona ruda, dobrze to wiem. Ty jesteś ruda, na pewno ruda, zielona ruda, czy na dole też? Ty jesteś ruda, na pewno ruda,
I mogę powiedzieć śmiało o sztandarowym wydarzeniu, które się odbywa na terenie gminy Kobylnica. Jest to Disco Hit Festival. Jest to impreza, która cieszy się olbrzymim powodzeniem wśród mieszkańców naszego regionu, ale także można śmiało powiedzieć, że jest to impreza ogólnopolska, a nawet i międzynarodowa. W czasie czwartej edycji Disco Hit Festival Kobylnica, która miała miejsce, która odbyła się 4 lipca, gościliśmy około 50 tysięcy osób przed sceną, a na antenie komercyjnej telewizji widziało nas prawie 2,5 miliona ludzi. Bawimy się świetnie przy muzykach, przy rytmach muzyki dance i disco polo. Śmiało można powiedzieć, że Kobylnica to taka letnia stolica właśnie tej muzyki.
Zobaczyć jeszcze raz jej piękne czarne oczy, śnią się czarne oczy i nie przeoczysz więcej nie. Jej piękne czarne oczy, widzę czarne oczy, to za mną kroczy, ze mną jest. Jej piękne czarne oczy, śnią się czarne oczy i nie przeoczysz więcej nie. Jej piękne czarne oczy, widzę czarne oczy, to za mną kroczy, ze mną jest.
I wreszcie coś dla, tym razem nie dla ducha, a dla ciała. Wszelkie wydarzenia sportowe. Mamy kilka boisk wielofunkcyjnych, które są wykorzystywane do późnych godzin nocnych, ale także wiele, wiele imprez o podłożu sportowym, od rajdów rowerowych poprzez marsze i bardzo, bardzo modne i bardzo, bardzo rozpowszechnione na naszym terenie ścieżki Nordic Walking.
Trasy są bardzo fajne, ponieważ są przystosowane do marszów z kijkami, czyli Nordic Walking. Prowadzą przeważnie przez ścieżki leśne. Są bardzo piękne widoki wzdłuż rzeki Słupi.
Oczywiście człowiek się czuje lepiej, Jest bardziej sprawny <laughs> i chodzimy codziennie różnymi trasami. To nie jest żaden wysiłek, nie.
Nie jest duży wysiłek.
Dobrze.
Szczere chęci tylko, dobre chęci i można chodzić codziennie, później już jak się nie pójdzie jeden dzień, to brakuje czegoś.
Tak.
Proszę Państwa, jesteśmy w Warcinie, na tarasie pałacu, w którym mieści się w tej chwili technikum leśne. Pałac został wybudowany 400 lat temu przez rodzinę pomorską von Zitzewitz. Potem mieszkało kilka innych rodów pomorskich, sławnych, wielkich rodów, von Massow, von Blumenthal, von Podewils, do roku 1867. W 1867 roku, po tak zwanych wojnach pruskich, ówczesny premier rządu pruskiego Otto von Bismarck otrzymał od króla pruskiego i parlamentu pruskiego specjalną nagrodę. Nagrodę w wysokości 400 tysięcy talarów. I tę nagrodę król pruski życzył sobie, żeby tę nagrodę przeznaczyć na jakąś inwestycję. W związku z tym późniejszy kanclerz kupił tę posiadłość warcińską, co właściwie chciała, jego żona chciała tę posiadłość mieć. Kupił tę posiadłość, a ponieważ pieniążków starczyło, to dokupił jeszcze wokół pałacu grunty i lasy, pola, lasy na wielkość ogólną 22,5 tysiąca hektarów. To było 7 wsi i to stanowiło wielki majątek rodziny Bismarcków, którzy w tym pałacu rezydowali do 6 marca 1945 roku. Potem w maju w 1945 roku, w końcu maja w 1945 roku w pałacu zostały zorganizowane kursy fachowe dla robotników leśnych. Natomiast w 1946 roku, rok po zakończeniu II wojny światowej, powstało Państwowe Gimnazjum Leśne, które było prekursorem technikum leśnego, które po dzień dzisiejszy działa.
Bismarck przebywał w Warcinie 8-9 miesięcy w roku. Bardzo długo i bardzo często i to nie tyle Bismarck jeździł do polityki, co politycy przyjeżdżali do Bismarcka. Było to zorganizowane w ten sposób, zresztą tak to było też i każdego zwykłego dnia. Kanclerz Bismarck pracował bardzo długo w noc. <clears throat> Do trzeciej, czwartej dyktował swoje myśli, swoje pisma, swoje decyzje podejmował w sali kominkowej, w jego gabinecie pracy. Natomiast przed śniadaniem, które jadał o godzinie 11, życzył sobie, żeby na biurku były gazety i korespondencja z poprzedniego dnia z Berlina. W związku z tym była taka przyjęta reguła, że o godzinie 7 wieczorem wyjeżdżał wagon, jeden wagon z lokomotywą z Berlina w kierunku Gdańska i rano o 7 był ten wagon, był ten krótki pociąg, był w Sławnie. W Sławnie natomiast o godzinie 7 na dworcu przed dworcem czekał woźnica warciński bryczką i zabierał z tego pociągu, zabierał paczkę z gazetami, z korespondencją i często również tych gości, którzy przyjeżdżali tym pociągiem i przywoził ich do Warcina. Także Bismarck rządził Wielką Rzeszą Niemiecką tutaj stąd z Warcina.
Warto odwiedzić gminę Kępice. Przede wszystkim naszym taką sztandarowym obiektem, który warto zobaczyć, jest Pałac Bismarcka w Warcinie wraz z całym gospodarstwem. Oprócz tego mamy masę zabytków przedwojennych, czyli dworów, zabudowań. Wspomnę chociażby o pałacu w Płocku, o pałacu w Barcinie. Oprócz zabytków architektonicznych mamy na terenie gminy Kępice masę jezior. Wspomnę chociażby o jeziorze w Korzybiu, w Obłężu, w Przyjezierzu. Nad jeziorem w Obłężu i w Korzybiu przez cały sezon letni dyżurują ratownicy, także kąpiel jest bezpieczna. Nad jeziorem w Obłężu działa wypożyczalnia sprzętu wodnego, czyli jest okazja do spędzenia czasu także bardzo aktywnie. Nową atrakcją turystyczną gminy Kępice są przejażdżki koleją drezynową. Grupa miłośników kolei postanowiła stworzyć nowy produkt turystyczny. Skorzystać mogą zarówno mieszkańcy gminy Kępice, jak i osoby przyjezdne.
Znajdujemy się w Bronowie. Jest to maleńka wieś na trasie linii kolejowej nr 212, która już od ponad 15 lat jest nieczynna. Zamknięto, tutaj żaden pociąg nie jeździ. Nigdy w tej wiosce nie było stacji kolejowej. My zbudowaliśmy na razie przystanek kolejowy, który widać za mną. Wszyscy mieszkańcy bardzo nam dopingują, bardzo nam pomagają w tej inicjatywie, a chcielibyśmy, aby na tą linię ponownie wróciły pociągi, dlatego zajmujemy się jej promocją, reaktywacją, sami własnymi rękami wyrywamy chwasty, wycinamy krzewy, no i chcemy, aby w przyszłości tutaj znowu wrócił ruch kolejowy, pasażerski i towarowy.
Proszę bardzo. Kiwajcie!
Dobra, Kubuś, puść już, bo tam jeszcze nie damy radę. Ta linia kolejowa, już mogę powiedzieć, już jest atrakcją turystyczną, chociażby na tych naszych 19 kilometrach, które zagospodarowaliśmy, dlatego że codziennie mamy telefony od turystów i od mieszkańców, którzy czytają nasze ogłoszenia, nasze banery, którzy chcieliby się przejechać właśnie drezyną. Nie tylko drezyną, ale w ogóle my pokazujemy uroki tej trasy. Tu są piękne, pagórkowate tereny, tu jest kilka rzek, tutaj są piękne tunele leśne, także naprawdę walory estetyczne są przepiękne. Poza tym sama jazda taką drezyną to jest tak, jakby ktoś jechał kabrioletem, czy na przykład jechał motocyklem, czujesz wiatr we włosach, na twarzy, czy na przykład jazda na koniu. Naprawdę to jest coś innego, coś, czego tak naprawdę jeszcze w Polsce jest, raczkuje na razie, dlatego no, liczymy na to, że ta kolej drezynowa się przyjmie, a w przyszłości, nie wiem, 5, 10, 15 lat wróci z powrotem kolej taka już prawdziwa.
Forsa jest ważna, ale nie tylko. To, co się dzieje, pokazuje, że czasami entuzjazm jest ważniejszy od tych wszystkich funduszy. Wiemy, że rewitalizacja takich linii może kosztować miliony, a jednocześnie mała grupa zapaleńców, 3, 5, 10 osób, przy pomocy naprawdę bardzo skromnych środków jest w stanie taką linię przynajmniej uruchomić do ruchu dreznowego.
O atrakcjach powiatu słupskiego można byłoby bardzo długo mówić, ale gdyby chcieć w takiej pigułce powiedzieć, co jest u nas najpiękniejszego, najfajniejszego, to musiałbym zacząć od morza. Morze i Słowiński Park Narodowy, czyli atrakcje przyrodniczo-turystyczne, miejsce wypoczynku, miejsce rozrywki, miejsce spokojnego również spędzania czasu, całe wybrzeże Bałtyku, a szczególnie Słowiński Park Narodowy, który słynie z ruchomych wydm, który słynie z pięknych jezior, który słynie właśnie z zachowanego krajobrazu, naturalnego krajobrazu, który jest dziedzictwem światowym UNESCO. Myślę, że w powiecie słupskim nie zabraknie też atrakcji w postaci zabytków, zabytków szczególnie kulturowych. Myślę tutaj o Zagrodzie Słowińskiej w Klukach, myślę o Swołowie, który jest dzisiaj przepiękną perełką budownictwa szachulcowego. Myślę o szlaku zabytkowych kościółków, które są w wielu miejscowościach naszego powiatu. Szlaki turystyczne rowerowe, szlaki turystyczne piesze, przepiękne trasy kajakowe. Nie brakuje też takich atrakcji, które na każdą porę roku. Jesień to przecież pora grzybobrania. Mamy przepiękne lasy, mamy przepiękne grzyby, mamy przepiękne możliwości odpoczynku.